Yeah, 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 yeah. Y F S, suko, cztery osiem
Jesteśmy w suce, czyli in this bitch. Nie chcę słuchać klik, moja ho, ciągle jest on fleek. Ziomy palą spliff, niebieski papier, a nie jestem creep. Lubię tylko freaks, miłość nigdy ponad pasy, kurwo, Sam nie wiesz, czego chcesz, typie, ja chcę benz, typie trap, trójka wjeżdża na typie, patrz jak bas, łypie same ziomy, a nie fake, ryje nikim bije stylem, wersy cenę, tak jak Hollow Boy, tak jak Toto Free, ale chill, no bo płonie joint, zawsze płonie stos.
trzeba robić plik. Ona pyta,
where you from, szmato cztery osiem sos, znowu pływam po tej fali wpierdolonych Y F L S, Y F L zalewa Polskę, ty się nie dostaniesz, ja jestem wavy i trochę crazy, she kinda, a she kinda tasty, jebać niebieski, ja robię slalom, wtedy mijam wrogów, kiedy patrzą na mnie, czerwone światło, jadę dalej, to nie przystanek, stoją tam z nożami i czekają, kiedy stanę.
Po moim trupie, pizdo,
ja nigdy nie przestaję, a moi ziomy stoją ze mną równo w ramię w ramię, ale jak Spartanie tworzymy kurwą armię. W tym skurwiałym świecie nie ma zasad, no i manier, każdy głowa wciąż wysoko, nikt się nie podaje. W chuju twoje zdanie, nie chcę twoich ocen, robię wszystko dla rodziny, żeby zgadzał nam się portfel. Na kompie spakowany cały folder twoich obelg, pierdalam mnie do kosza, tyle jesteś warty, ośle. Jeśli znowu będę papin, błagam, nie pisz do mnie. Szacun dla tych, co zostali, reszta krzyż na drogę. Każdy wers to dwadzieścia cztery karaty, suko. cztery osiem to brudne południe, taki urok. Ja celuję to w same dziesiątki, a nie pudło. Żyjemy na sto pro, bo nie wiemy, co przyniesie jutro. Każdy wers to dwadzieścia cztery karaty, suko. cztery osiem to brudne południe, taki urok. Ja celuję to w same dziesiątki, a nie pudło. Żyjemy na sto pro, bo nie wiemy, co przyniesie jutro. Mam zioma, co ma czarną przeszłość, ogarnął życie i dziękuję Bogu, że go to nie pochłonęło. A twoje ziomy grożą dzieciom, że im złuszą pierdol. Nie startuje do równych, bo by został na miejscu kaleką. Znowu jakiś pet się pruje i nazywa mnie bananem. Przeczytaj definicję pierdolonym mitomanie. Wypisuję bzdury i podobno zna rodzinę, a naprawdę typ jest nikim, nie niszczę na jego imię. Ludzie znają mnie na tyle, ile im pozwolę i są pewne kwestie, których nigdy w życiu ci nie powiem. Zanim umrę, chcę zobaczyć Y F L na mieście. Wyspreju to na murze, niechaj budzi kurwa respekt. Yeah, za to umrę, to jest pewne. Yeah, za to umrę, to jest szczere. Yeah, za to umrę, to jest gangway. Za to umrę, to jest... Za to umrę, to jest... Za to umrę, to jest... Każdy wers to dwadzieścia cztery karaty, suko. cztery osiem to brudne południe, taki urok. Ja celuję to w same dziesiątki, a nie pudło. Żyjemy na sto pro, bo nie wiemy, co przyniesie jutro. Każdy wers to dwadzieścia cztery karaty, suko. cztery osiem to brudne południe, taki urok. Ja celuję to w same dziesiątki, a nie pudło. Żyjemy na sto pro, bo nie wiemy, co przyniesie jutro.